Cześć, jestem Marcin i witam Was w pierwszym wideo na moim nowym kanale. Od jakiegoś czasu mieszkam w południowej części Oberbayern, czyli Górnej Bawarii, a czas wolny spędzam aktywnie, ponieważ ukształtowanie terenu dookoła nie pozwala na nudę. Mam tutaj na myśli jeziora na południe od Monachium, lasy, łąki, z których widać panoramę Alp, no i oczywiście Alpy. Całość pokryta jest dodatkowo gęstą siecią szlaków rowerowych oraz pieszych. Rowerem przejechałem już tutaj kilkanaście tysięcy kilometrów. Postanowiłem wybrać moim zdaniem najładniejsze trasy i pokazać Wam je w filmach na tym kanale. A dlaczego akurat rower? Ponieważ daje możliwość o wiele szybszego przemieszczania się w terenie. Zaczynałem od turystyki pieszej w Beskidach, później były Bieszczady, Tatry, no i obecnie Alpy. Zauważyłem, że niektóre trasy o wiele szybszy sposób można pokonać rowerem. No i tak wybierałem na początku te najprostsze, zwiększając stopień trudności w miarę polepszania się mojej kondycji. Bardzo duży przeskok dał mi e-bike, który moim zdaniem wypłaszcza góry, a trasy typu runda dookoła pasma Karwendel czy Gornergrat z terminalów też przestały być jakimkolwiek problemem. Głównym zamysłem podczas tworzenia kanału jest pokazanie Wam tras rowerowych o różnym stopniu trudności, głównie pod względem kondycyjnym, ponieważ pod względem technicznym będą to raczej trasy proste do średnio trudnych. Na kanale pojawią się również filmy niezwiązane bezpośrednio z tematyką rowerową, no ale przecież nie samymi rowerami człowiek żyje. To tyle na wstępie, dziękuję za odwiedzenie kanału, no i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!